Dzisiaj porozmawiamy sobie o firmie Tencent, która w zeszłym roku wydała ponad pięć miliardów dolarów na zakupy. Um, kupili kilka firm gamingowych oraz sporo udziałów w innych firmach. To tak naprawdę gigant, z którym mamy coraz częściej styczność. Witam w dwudziestym czwartym, właściwie ostatnim odcinku tego trzeciego sezonu, ponieważ ten następny...
Przedostatni.
No, czekaj, czekaj. Ostatni, w którym rozmawiamy sobie na tematy gamingowo-designowe, ponieważ ostatni odcinek, taki dwudziesty piąty tego sezonu, e, finalny, będzie poświęcony podsumowaniu.
Oho.
Tak samo jak zrobiliśmy to w zeszłym sezonie, porozmawiamy sobie o statystykach. Niemniej, dzisiaj jednak e, klasycznie jestem tutaj z Adrianem.
Cześć, witajcie.
Ja nazywam się Łukasz i dzisiaj porozmawiamy sobie na tematy bardziej... Hmm, na początku chciałem powiedzieć, że to jest gaming, ale to chyba bardziej jest biznes, tak naprawdę. Otóż bizdev.
BizDev jest nazwa na to.
Aha, bizdev, okej. Biz gamedev jeszcze pewnie. W każdym razie,
Nie, po prostu BizDev.
um, patrząc na nagłówek z dziennika South China Morning Post, jest to Big Tech. W każdym razie, e, mowa o firmie Tencent. I Adrian, może zrób krótkie wprowadzenie. Kto to jest ten Tencent? Bo to jest coś, co oczywiście tak zbytnio często nie słyszy, a jednak e, bardzo dużo ludzi gra w ich produkty.
Tencent Tencent to jest chińska korporacja, która celuje w całkowitą dominację na, na rynku gier komputerowych i paradoksalnie im się to udaje. Posiadają takie produkcje jak na przykład Honor of Valor. Jeżeli macie Switcha, to możecie zagrać w podrabianą, w podrabianego Lola. Możecie też zagrać w tego podrabianego Lola bez najmniejszego problemu na, na telefonach. Posiada udział w Riocie i no nawet nie tyle co w zasadzie posiada Riota, o tak by trzeba było powiedzieć, a nie tyle posiada udziały. Posiada udziały w Epic Games, posiada udziały w takiej firmie, która jest szczególnie, blis- szczególnie bliska mojemu sercu, czyli Klei Entertainment. W zasadzie im, no, <laughs> no właśnie chciałem powiedzieć.
Ja myślałem, że powiesz Blizzard.
W zasadzie ciężko jest wskazać firmę taką, która jest jakimś dużym wydawcą, która zajmuje się dystrybucją produktów, w ogóle taką wirtualną rozrywką, która nie należy do Tencenta, do, Cente, do Tencenta. Nawet Activision Blizzard częściowo do, Tencenta, do Tencenta należy. Co ciekawe, poświęciliśmy tej sprawie cały jeden odcinek.
dyskutując o różnego rodzaju niekoniecznie pozytywnych aspektach tej współpracy. Generalnie Tencent bardzo ładnie się panoszy na, na game devowym rynku, dosłownie się panoszy.
Mogę, mogę ci przerwać tylko na sekundkę, bo chciałem coś dodać.
No.
Jakby dzisiaj skupimy o, na game devie tak naprawdę, mimo tego, że Tencent to jakby nie jest tylko firma, która zajmuje się grami. Oni w Chinach mają swoje kanały telewizyjne, znaczy są właścicielami kanałów telewizyjnych. Jeśli dobrze kojarzę, oni mają prawa do nadawania N B A w Chinach, a to jest ogromny rynek, o czym też już kiedyś mówiliśmy, bo to
W tym samym podcaście co o Blizzardzie.
dokładnie, więc to nie jest tylko tak, że ta firma jest w game devie, oni są właściwie mm, wszędzie, właściwie są wszędzie, jeżeli chodzi o media.
Tak. Tak.
Koniec mojej przerwy, możesz kontynuować.
Ale nie, masz rację. Znaczy ja chciałem tylko powiedzieć, że to jest firma, która bardzo mocno się w game devie panoszy i w zeszłym roku trudno było wskazać miesiąc, w którym nie trafiłem na nagłówek pod tytułem Tencent kupił. I tu wymiennie było firmę <laughs> albo udziały w firmie. I to nie tylko w tych takich spółkach, spółkach chińskich, też w spółkach europejskich, amerykańskich. W zasadzie czasem jak się przegląda takie podsumowania roczne, jakie były popularne aplikacje na rynku mobilnym, to nagle człowiek zdaje sobie sprawę z tego, że w tym top dziesięć to tak z pięć sześć produkcji należy w jakiś sposób do, do Tencenta, w ten czy, czy inny sposób. Czy to jest ich spółka córka, czy to jest ich, przez ich spółka, może to jest jakaś firma przez nich wykupiona, czy może posiadają tam udziały.
Mhm. Ja tutaj dodam jeszcze, że mm, może tak być, że często widziałeś to, że coś kupują, ponieważ ich zysk operacyjny wyniósł, tak już sobie pozwoliłem przeliczyć na złotówki z jenów, zysk operacyjny wyniósł około sześćdziesiąt miliardów złotych. Dla skali, a tarcza antykowidowa, antykryzysowa wyniosła dwieście czterdzieści miliardów dla całego państwa, więc jakby budżety mają spore i to jest zysk już biorąc pod uwagę w tym momencie te zakupy. Oczywiście to są dane z dwa tysiące dziewiętnastego, bo za dwa tysiące dwudziesty jeszcze nie są dostępne przynajmniej na Wikipedii. Więc może dlatego tak często kupują różne rzeczy.
No to jak często? To chciałeś opowiedzieć, bo byłeś w szoku.
Tak, otóż Adrian wysłał mi trzy linki, oczywiście wszystkie znajdziecie w opisie do tego odcinka. Jeden przykuł moją <laughs> największą uwagę, tak naprawdę to jest podsumowanie, ktoś podsumował um, zakupy Tencenta w dwa tysiące dwudziestym roku. Otóż ten gigant, tutaj posłużę się mm, słowem z Wikipedii, konglomerat, Tencent Zainwestował w trzydzieści jeden różnych firm. Niektóre kupił, w niektórych dokupił sobie różnego rodzaju udziałów. Nie będę tutaj przechodził przez całą listę. Niemniej większość z tych zakupów była związana z gamedevem chińskim bądź azjatyckim. Ale no naprawdę tutaj się przewalają ogromne kwoty. No te pięć miliardów dolarów w tym momencie zainwestowane. I no, są tutaj studia z Japonii, z Norwegii, z Niemiec, z Francji. Nic nie było o Stanach Zjednoczonych, żadnej firmy, o żadnej firmie ze Stanów Zjednoczonych, ale obstawiam, że to może być przez ten ban, który tam jest oficjalnie narzucony na Chiny jeszcze od czasów pana prezydenta Trumpa. Więc domyślam się, że to przez to. We wcześniejszych latach było tego pewnie znacznie więcej, jeżeli chodzi o Stany. W każdym razie skala tych zakupów jest jakby dla mnie, dla osoby, która nie siedzi w bizdewie na co dzień, jest dosyć znaczna, ponieważ no, te studia, każde z tych studiów, a tutaj mamy często już ponad pięćdziesiąt procent udziałów Tencenta w danej firmie, ma jakieś swoje produkcje, więc stąd, a nie, przepraszam, teraz sam sobie przerwę, jest, poka- pokazało się, okazuje się, że zainwestowali sto pięćdziesiąt milionów dolarów w serii G, jeżeli chodzi o rundę funding, rundę, runda fundingowa G w Roblox. To ze Stanów.
Ojej, tak, to jest jedna z, jedna z najważniejszych gier ostatnich lat. Traktowana jest jako ist- tak darmowy, taki no istotny konkurent dla, dla Minecrafta.
Obok Minecrafta, no nie? Którego notabene jakiś czas temu przejął, znaczy kupił Microsoft. W każdym razie ta skala tego, jak te macki Tencenta się rozprzestrzeniają, była dla mnie dosyć zaskaku- zaskakująca, bo właściwie w co nie będziemy grać, czego nie będziemy oglądać, gdzieś tam niebawem Tencent będzie maczał palce.
Tak. Ale zwróć też uwagę na to, że niewiele się mówi o tych zakupach Tencenta, mimo że no one są kluczowe w jakiś sposób dla, dla rynku, a bardzo dużo uwagi poświęca się na przykład Microsoftowi, który chętnie też chodzi na zakupy w ostatnich latach, budując portfolio Xbox Game Pass. Microsoft też kupuje wydawców, firmy.
Tak, tylko że wydaje mi się, że Microsoft się tym chwali, a Tencent nie. W sensie, wiesz, jak masz...
Czemu uważasz, że Microsoft się tym chwali? Tencent też się chwali, no jak na każdym, na każdym podsumowaniu rocznym, jak pojawiają się wyniki Tencenta, to Tencent się chwali, co przejął, kogo nie przejął, kogo ma w planach przejąć.
No jak ma...
Krążyły w ogóle takie śmieszna rzecz, jak był ten kryzys C D Projekt Red, to krążyły takie plotki, że Tencent przygotowuje się do wykupienia jakiegoś dewelopera wiesz, europejskiego jakiegoś istotnego i, i takie ploteczki krążyły, że może padnie to na, na C D Projekt Red. No na, na razie się to nie sprawdziło w dniu, w dniu nagrywania tego, tego podcastu.
Mhm, jeszcze, albo jeszcze o tym nie wiemy.
Albo jeszcze o tym nie wiemy.
Chociaż C D Projekt jest spółką giełdową, więc takie informacje też pewnie by się pojawiły i bardzo szybko by ktoś to wygrzebał i wrzucił w obieg, że tak powiem.
No.
Um, w każdym razie, co chciałem powiedzieć, że to niebezpieczne jest.
No oczywiście, że jest niebezpieczne.
Zwłaszcza, bo jakby spoko, jeżeli mówimy o tym, że jedna firma wykupuje drugie e, udziały albo w całości ją wykupuje, to jest, e, wydaje mi się, naturalna kolej rzeczy. Ale biorąc pod uwagę, jakie wartości wyznaje Tencent, który no, jakby nie patrzeć, jest chińską firmą, a jak dobrze wiemy, chińskie firmy wszystkie, nieważne co mówią, podlegają chińskiemu rządowi, bo tak działa ten kraj.
Bo, bo tak jest, po prostu tak jest.
Więc y, dlatego to jest niepokojące. No bo nie wiem, szczerze mówiąc, niezbyt mnie na przykład niepokoi to, że Microsoft Studios wykupiło jeszcze jakieś inne studio, żeby mieć więcej ekskluzywów na Xboxa. Jakby średnio się tego boję, ale jeżeli chodzi o Tencent, no to tak jak się, jak się mam takie, nie wiem,
No, czyżbyś, czyżbyś, czyżbyś Łukaszu właśnie mówił, że kapitał posiada, posiada narodowość?
niepokój pewnego rodzaju.
Co to za...
Y Narodowość tutaj myślę, że akurat nie ma nic do rzeczy, bardziej wartości, jakie <laughs> naród wyznaje, albo ich, ich rząd, ale głównie, no właściwie to, to tak. W każdym razie większość z tych tytułów, które się tutaj pokazują, nie gram w to, mówiąc szczerze, ale jest tego coraz więcej i też, wiesz, widzę chociażby o tym, jak my rozmawiamy tutaj um, na, na głośnikach w naszym podcaście, no, że to ten Tencent to, to się pojawia często i to z reguły w tych negatywnych e, scenariuszach.
Bardzo często, tak. Wiesz co? Bo taki mieli zeszły rok. Tak się złożyło. No chodzi, znaczy czy tam dwa lata temu, już nie pamiętam dokładnie, kiedy była ta afera z Blizzardem. Tak po prostu się zdarzyło, że nagle okazało się, że te udziały w chińskiej firmy w twoim przedsiębiorstwie, to one wcale nie są takie, wiesz, bo inaczej, za każdym razem, gdy Tencent przejmuje jakąś firmę, to pojawia się taka notka, że firma pomimo przejęcia lub wykupu udziałów większościowych z- z- zachowa swoją niezależność.
Pozostaje niezależny.
<laughs> I to jest Mnie to po prostu za każdym razem bawi, bo to jest...
Co mogliśmy zobaczyć na przykładzie Blizzarda podczas tego kryzysu z zamieszkami w Hongkongu.
Tak. Tak, oni oczywiście również posiadają niezależność, działają niezależnie od Tencenta, ale jak, tak jak Angry Joe się z tego śmiał, że jak ktoś z Tencenta zadzwonił, że no nie podoba im się to, co dzieje się na turnieju Hearthstone'a, to nagle bardzo szybko znalazł się ban, bardzo szybko pojawiły się dyskusje, że przecież wydarzenia sportowe nie są, nie są areną do zmagań politycznych, a to mnie też te dyskusje bardzo bawiły, jeżeli chodzi o, o Polskę, bo z jednej strony cieszymy się z gestu Kozakiewicza, ale jakby ten komentarz związany z Tajwanem i na turnieju Hearthstone'a to już nam nie pasuje. Nie? No to już nie, to nie, nie mieszajmy sportu z, z polityką, ale to zostawmy, zostawmy na boku, to jest tylko taki mój, taka moja uwaga, że troszeczkę takiej europejskiej hipokryzji też, też w dalszym ciągu, w dalszym ciągu siedzi. No i nagle się okazało, że Tencent wcale nie daje takiej pełnej niezależności. Ubisoft też musiał się ugiąć, gdy wprowadzali Rainbow Six Siege na, na rynek chiński, musieli powycinać pewne, pewne elementy i tak jakby gra jest utrzymywana w takich, wiesz, na dwóch branchach. To jest ten branch europejsko-amerykański i jest ten branch chiński i coraz więcej firm tak robi. To, to nie jest tak, że wchodząc na rynek chiński możesz mieć kompletnie wywalone na to, jakie oni tam mają wymagania. Nie, tam musisz zdobyć specjalną licencję, żeby funkcjonować.
Ależ oczywiście, poza tym tutaj ja się posłużę przykładem, bo kiedyś oglądałem jakiś dokument o tym, jak wypuszcza się filmy, jak Hollywood wypuszcza filmy, żeby móc w ogóle wypuścić filmy w Chinach. Musi być ileś procent obsady Azjatami i jeden z głównych bohaterów, bądź tam przez ileś czasu trwania filmu, musi jakby główną rolę odgrywać postać z chińskim rodowodem. Inaczej taki film nie może być publikowany w chińskich kinach.
No widzisz? No. Ale żeby nie było tak słodko, to wcale nie jest tak, że Tencent nie ma się czego obawiać, bo tutaj odwołam się do tego do artykułu Tencent feels heat from gaming rivals, Alibaba, ByteDance and Genshin Impact Maker MiHoYo. Faktycznie, Genshin Impact, zeszłoroczny hit, Rip-off Zeldy przez jednych nazywany, przez innych nazywany loot fe-, Boże, Lootbox Festem. Ta gra to jest taka jedna bardzo ładnie opakowana skrzynka. MiHoYo jest z Szanghaju, to jest startup chiński i uwaga, nie należy do Tencenta. To nie jest ich spółka córka.
Jeszcze. <laughs>
Jeszcze, znaczy wiesz, no ciężko jest powiedzieć, co tam się wydarzyło, bo Tak jak powiedziałeś, na pewno tam jakieś udziały rządowe są, tak samo jak są w NetEase udziały rządu, rządu chińskiego. Ale trudno powiedzieć, co tam się wydarzyło, no bo to Genshin Impact pojawiło się we wrześniu. Mamy już, no, kończy się luty, w momencie nagrania podejrzewam, że odcinek wejdzie gdzieś tak w marcu i nie ma ani słowa na temat tego, że Genshin Impact ma zostać przejęte przez Tencenta. Wiesz, to tak jakby po prostu ten, ta chińska gra, która tak zawładnęła wyobraźnią Europy i Stanów Zjednoczonych na pewien czas, nie jest pod flagą tej największej korporacji. No, Tencent ma swoje Honor of Kings, tam powiedziałem ba, o, Honor of Valor czy coś takiego, skontaminowały mi się, skontaminowały mi się Arena of Valor z Honor of Kings. Honor of Kings należy do, do Tencenta. Do Tencenta należy też P U B G Mobile.
Tak.
No Tencent ma duże, bardzo duże tytuły mobilne, które na, napędzają im zyski, ale jakby odwrócili swoją, odwrócili swoje spojrzenie od tego indie gamedevu. I nagle się okazało, że ten indie gamedev zaczyna ich powolutku podgryzać w postaci tutaj się...
Ale bardzo powolutku chyba, bo jakby pierwsze zdanie z tego artykułu, o którym mówisz, podsumowuje, że Tencent w tej, znaczy w momencie pisania tego artykułu, czyli to, to, to był styczeń akurat tego roku, był największą firmą z branży przemysłu growego, jeżeli chodzi o dochód.
No tak.
Czyli tak naprawdę my nie rozmawiamy sobie o jakimś tam chińskim deweloperze teraz, giereczek, tylko tak naprawdę rozmawiamy o najbardziej dochodowej firmie w branży gier na świecie.
Oczywiście. No rozmawiamy o molochu. Rozmawiamy po prostu o olbrzymim molochu, który...
Mogę dodać coś?
No.
To ta olbrzymiość, przynajmniej to są dane z dwa tysiące dziewiętnastego roku, to jest sześćdziesiąt trzy tysiące pracowników.
Mało, nie? <laughs> To jest praktycznie firma, która kontroluje rynek azjatycki. Ale nagle się okazuje, że są startupy, właśnie przykładem jest tutaj, tam jeszcze w artykule jest wymienione to studio, które zrobiło A F K Arena. A F K Arena też nie należy do, do Tencenta, tylko w dalszym ciągu jest to, jest to niezależne, jest to niezależne, niezależne studio. I co Tencent ma teraz zrobić? I zobacz, ale zobacz właśnie, co się dzieje. Tencent zauważył, że zaczynają go podgryzać te niewielkie firemki, jak na przykład MiHoYo, no tam niewielka firemka, oczywiście to jest w skali, w skali chińskiej to jest startup, taki bardziej indie game devowy. I co robi Tencent? Jeden z pierwszych zakupów tego roku to jest Klei Entertainment. To jest firma, która wręcz specjalizuje się w wydawaniu bardzo nietypowych i interesujących gier niezależnych, jak chociażby uwielbiane przeze mnie Don't Starve czy Mark of the Ninja. To są naprawdę rewelacyjne tytuły. No i oni mają też inne takie, oni mają bardzo specyficzne podejście do tworzenia, do tworzenia wirtualnych światów. Ono jest bardzo nietypowe, ono jest zupełnie inne od tego, co do tej pory kupował i czym zajmował się Tencent, bo Tencent bardzo mocno szedł w takie firmy, które no, można nazwać, że są mainstreamowe. To nie byli indie, indie deweloperzy, a nawet jeśli to było jakieś indie, to to było takie indie leżące bliżej tego głównego nurtu niż szeroko rozumianych gier jako doświadczenia.
Mhm. I? No się zgubiłem, jakby.
No, ale przy czym się zgubiłeś? No, po prostu Tencent musi się zastanowić nad zmianą swojej strategii, bo w przeciwnym razie może zacząć tracić udziały, udziały na rynku. A w Tencencie, Tencent ma jakąś taką logikę, że oni po prostu muszą być najwięksi. I kropka.
Ale to chyba większość um, chińskich firm tak ma, przynajmniej tych, które docierają do nas, że albo grubo, albo wcale, no nie?
No, NetEase ma przecież umowę podpisaną w związku z wydawaniem Diablo na, na komórki, nie?
No, to nie wiedziałem.
No a przecież to NetEase robi. To, to mobilna wersja Diablo to nie jest też z Tencenta. <laughs>
Ale widzisz, no ja jakby tutaj reprezentuję tą grupę ignorantów. E, szczerze mówiąc, nie patrzyłem, mimo że w Diablo na telefonie grałem, to średnio patrzyłem na to, kto to zrobił.
Jak grałeś w Diablo na telefonie?
Nie, no nie, o Boże. Ale, ależ gafę popełniłem. Dungeon Keepera. Pomyliłem się, przepraszam.
A, no Dungeon Keeper to, to przecież Electronic Arts.
Też, też taki diabeł. No, straszne faux pas.
Nic nie szkodzi. I zobacz, no i kolejną będą mieli duży tytuł, który też nie jest pod ich skrzydłami, nie? Ale to też dla mnie to jest znowu ciekawe z tej perspektywy, że jeśli taki duży gigant zaczyna się interesować rynkiem indie w czasach galopujących subskrypcji, to jak to się odbije na tych indie deweloperach? To teraz będą próbowali zdobyć zainteresowanie Tencenta? Chętniej będą oddawali udziały w firmach?
Ciężko stwierdzić, aczkolwiek mam tutaj pewien problem jakby z... Nie mam pojęcia, jak działa rynek azjatycki. Tak w głębi, jeżeli chodzi, wiesz, o subskrypcję chociażby. Bo jak nieraz już omawialiśmy sobie te raporty, no to tam, jeżeli chodzi o Azję, no to skąpo z danymi za każdym razem było.
No, to niestety prawda.
Więc e, ciężko jest mi się tutaj odnieść do twojego komentarza odnośnie tego, jak te zakupy, e, jak te rozwój tych studiów e, indyków ma się do subskrypcji. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc.
Ale po, popatrz na to z tej perspektywy. Na rynku europejskim jest wyraźna konsolidacja pod skrzydłami mniejszy, mniejszych czy większych wydawców. To jest to, o czym mówiliśmy w, jednych, w jednym z podcaście, gdy omawialiśmy ten raport, wiesz, stan polskiego gamedevu, nie? Że tak mówiłem, że tam pojawiają się komentarze negatywne odnośnie, odnośnie subskrypcji. A to jest bardzo duży problem, bo już teraz Xbox Game Pass czterdzieści złotych, ty postaw się na miejscu indie dewelopera, który wydaje grę za czterdzieści złotych, czy tam za pięćdziesiąt. Jaką możesz przedstawić ofertę, żeby zainteresował się tobą klient, który ma czterdzieści złotych do wydania, czy tam te pięćdziesiąt i nie chce kupić Game Passa? Przecież Game Pass ma dla niego znacznie więcej, wiesz, takich jakby dodatkowych, dodatkowych elementów, wiesz, większa biblioteka gier.
No, większą wartość po prostu.
Tak, zgadza się. I teraz przychodzi do ciebie Tencent i mówi, słuchaj, sprzedaj nam się. Wpuścimy cię na rynek azjatycki. I co robisz?
Sprzedajesz się.
No bo chciałbyś mieć zapłacone rachunki, nie?
No tak, naturalna kolej rzeczy.
No i Tencent jeszcze ci potem powie, że nie no, nie bój się, bo ten, zachowasz pełną niezależność.
Będziesz niezależny. Popatrz na Blizzarda, nic się z nimi nie dzieje.
No, niezależni są całkowicie.
Okej, czyli czekaj, bo chciałbym to jakoś spiąć w klamrę. Czyli ogólnie rzecz biorąc, trzeba się bać.
Nie wiem, czy trzeba się bać. Naprawdę, nie wiem, nie mam pojęcia. Może Tencentowi odbije się czkawką to, to długie niepatrzenie w kierunku w kierunku rynku, rynku niezależnego. Może Genshin Impact ich ładnie, ładnie popodgryza. Może też wspomniana w tym artykule ta spółka Alibaba też, też zrobi swoje, czy właściciele TikToka. Jest mi naprawdę ciężko powiedzieć. Na pewno z takiego bizdewowego punktu widzenia to jest ciekawy okres, to co się aktualnie dzieje, no bo pojawiło się mnóstwo pieniędzy, jeżeli chodzi o, o rynek gamedevowy. Bardzo dużo osób chce inwestować w gamedev, no bo jest to aktualnie jedna z branż, która bardzo dobrze opiera się pandemicznemu, pandemicznemu kryzysowi. I kompletnie mnie to nie dziwi, że ludzie zaczęli się interesować tym rynkiem, wiesz?
Mhm.
Ale te pieniądze gdzieś będą musiały znaleźć ujście. I zastanawiam się, do kogo one trafią. Czy one będą się rozbijały o takich mniejszych, mniejszych wydawców, bo wątpię, żeby one trafiły do studiów indie, tak bezpośrednio. No, naprawdę uważam, że jest obecnie taki moment, że no, ta konsolidacja już wywarła piętno na rynku i takich firm, które są w stanie się z self-publishingu utrzymać, to już jest naprawdę niewiele.
Mhm.
Jak zaczynasz teraz jako małe studio i myślisz o self-publishingu, no to serio byłbym ostrożny i szukałbym jakiegoś inwestora lub przynajmniej wydawcy.
Mhm. Ja chciałem tutaj jeszcze tylko dodać, bo to jest taki mm, inny news i to jest z zeszłego roku, że mm, Tencent w kooperacji z Huawei'em pracują nad cloud gamingiem również, więc
Ale NetEase też pracuje nad cloud gamingiem.
też jak najbardziej. Właśnie czytam, właśnie czytam artykuł, w którym jest wymieniony i NetEase, no i nasz tytułowy Tencent, więc to tak w kontekście tych subskrypcji, że jakby nie, nie chyba nie całkowicie mają na nie wywalone. Coś, coś z tym knują. Ale Stanom, na chwilę obecną Stanom raczej to nie zagrozi ze względu na, na ten ban. No i w Europie też się jakieś bany poja- zaczęły pojawiać i zaczęło się od Huawei'a tak naprawdę znowu i ich pięć G.
Znowu od Huawei'a jest po prostu ta firma...
Więc taki chłopiec do bicia trochę, no nie?
No, tak, to prawda.
Uczepili się jednych, gdzie tak naprawdę, nie wiem, tak mi się przynajmniej zdaje, że firmy chińskie tak czy siak są obecne wszędzie. W końcu jesteśmy globalną wioską, no nie? A to staje się najwięcej za każdym razem Huawei'owi, no nie? No bo jak czytasz o jakiejś firmie chińskiej, która dostała bana na coś, no to <laughs> rzucaj monetą. Hmm. Raczej to dotyczy Huawei'a, no nie? Tak się, nie wiem, medialni są pod tym względem. <laughs>
No co, pakujemy się.
Pakujemy się. E, jeszcze jakieś zgrabne podsumowanie zarzućmy. E, czyli ten odcinek to tak naprawdę ciekawostka, e, bo z mojej przynajmniej perspektywy, tak jak już mówiłem, osoby, która nie siedzi w tym na co dzień, firma, której logo nie jest często widziane, a produkty są bardzo popularne na całym świecie, czyli właśnie Tencent, najlepiej e, zarabiająca firma z branży gier na świecie, coraz bardziej zaczyna się panoszyć. A jak wiadomo, monopole nie zawsze są <laughs> dobre, więc przekornie. A więc co? No, patrzymy im dalej na ręce i nic nie możemy z tym zrobić, oprócz tego, że sobie porozmawiamy w naszym podcaście na ich temat.
Tak, tak, a ja jako osoba z gamedevu patrzę na to też z takiej perspektywy zawodowej, bo naprawdę jestem ciekaw, czy te przejęcia, wiesz, to takie wejście w rynek indie Tencenta, czy ten rynek zmieni, nie? Wiesz, czy gdzieś tutaj pojawią się jakieś przesunięcia wśród tych mniejszych czy większych wydawców. Nie sądzę, ale no chciałbym zobaczyć, jak niektórzy wydawcy polscy, i nie mówię tutaj o Eleven Bit Studios, bo uważam, że robią świetną robotę, trochę idą po rozum do głowy, bo już mam wrażenie, że zaczyna się takie spore przesadzanie.
Mm, nie wiem, aczkolwiek domyślam się, że jak wchodzi jakiś gigant w dany rynek i tak czy siak wpompuje w ten rynek pieniądze, to w jakiś sposób na pewno wpłynie na jego wygląd.
Tak bym rzekł słowem końca.
Zobaczymy. Hmm?
Właśnie podcast, odcinek dwudziesty czwarty z dwudziestu pięciu, jeszcze jeden, <laughs> z podsumowaniem tego sezonu niebawem.
Tak.
Tymczasem dzisiaj na mikrofonie Adrian
Cześć, spokojnego.
oraz ja, czyli Łukasz. Jesteśmy na Spotify'u, na YouTubie, na Google Podcast, Apple Podcast. Zachęcamy do subskrypcji, lajkowania, subowania, dzwoneczkowania, komentowania i słyszymy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia. Cześć!
Cześć.